Cześć, jesteśmy dzisiaj w drodze samochodem do Qinhuangdao. To jest takie miasto położone nad morzem, od Pekinu oddalone jakieś trzysta kilometrów w linii prostej. No i właśnie sporo już czasu jedziemy, bo ze trzy godziny, cztery chyba godziny nawet. Jeszcze ze dwie zostały do końca, bo się okazuje, że drogi wszystkie zamykają właściwie, które tam prowadzą. Dlaczego? Nie wiem, ale G P S wariuje i czasami nam zmienia trasę. W Pekinie w ogóle był straszny korek, nie dało się wyjechać z miasta, zajęło to ponad dwie godziny. No ale teraz jesteśmy tutaj na takim zajeździe, em, przy, przy autostradzie, gdzie ludzie sobie no, parkują, odpoczywają. Jest tutaj jakiś kibelek, jakieś tam takie restauracje małe, e, jakiś stragan z owocami i no tak po prostu się można zatrzymać i posiedzieć, odpocząć. I ruszamy zaraz dalej. Dojechaliśmy już do Qinhuangdao, a właściwie to do starej części tego miasta, czy czasami też mówi się na to jako całkiem inne miasto, bo to jest właściwie cały ośrodek Qinhuangdao składa się tak jakby z trzech miast. Beidaihe, które jest takim miastem bardziej dla turystów, bo tam jest morze, plaża nad morzem. Jest Qinhuangdao, które jest takie bardziej nowoczesne, i Shanhaiguan, który jest taką, e, takim starym miastem jakby. E, w Shanhaiguan jest właśnie, są mury miejskie, jest Wielki Mur Chiński i, no i są takie ogólnie starsze budynki. Jesteśmy tutaj właściwie w Shanhaiguan już, parę kilometrów poza miastem, bo tutaj jest sekcja muru chińskiego, na którą właśnie się za chwilę wdrapiemy. I jest to pierwsza, tak jakby pierwsze wzniesienie na murze chińskim, bo niedaleko stąd jest morze, tutaj jest właśnie początek muru, no i to jest pierwsza góra, na którą ten mur się wspina. A, więc zobaczymy, czy z góry będzie widać morze. Mam taką nadzieję. Jesteśmy na murze po jakichś, nie wiem, piętnastu do dwudziestu minutach wędrówki w górę taką ścieżką w lesie, a dotarliśmy. Chociaż na sam szczyt jest jeszcze troszkę, bo no parę schodków, chociaż tutaj z drugiej strony jest trochę stromo, no ale to też kwestia już pięciu minut. A widać stąd też miasto, widać też morze.
Teraz zagadka jest taka, jak ja mam na drabinę wejść, trzymając aparat w ręku. A, jeszcze ze statywem. Nie wziąłem plecaka. Hmm. A tutaj już jest koniec muru. Zaczyna się sekcja taka nieodrestaurowana. No właściwie to już ciężko to coś nazwać tutaj murem. No ale stoi. A żeby tutaj dojść, trzeba się wspiąć po czymś takim. Zobaczmy jeszcze, co jest z drugiej strony. Właściwie do końca poszliśmy tego, tej ścieżki w tamtą stronę. No i teraz trzeba wracać się na dół, a więc no, jesteśmy teraz pod takim czymś. Znowu jest drabinka. Trzeba się wspiąć jakoś na szczyt i z drugiej strony zejść. To taki skrót trochę, bo można jeszcze obejść, e, s-, znaczy pójść w górę tam i zejść tam i tak pod murem obejść. No ale ja teraz spróbuję tutaj wdrapać się na drabinkę. Jesteśmy już w mieszkaniu. Mieszkanie wynajęte przez Airbnb. W sumie było bardzo tanie, bo dwieście juanów za noc, czyli nie wiem, no sto dwadzieścia złotych za... No teoretycznie jest tu miejsce na cztery osoby, więc tanio. Budownictwo całkiem tutaj nowe, ładne osiedle. Mieszkanie w środku też niczego sobie. Mieszkanie jest w ogóle na szesnastym piętrze, na ostatnim piętrze i tutaj stąd jest bardzo ładny widok na, no, na prawie że całe miasto tutaj, na całą okolicę powiedzmy, nawet na morze, więc spoko.
Teraz pora na okolice Starego Miasta. Właśnie za mną tutaj są mury Starego Miasta. One biegną tak wokół całego, całej tej okolicy. Można tutaj wejść, jest parę bram, więc wejdziemy do środka i zobaczymy, jak to wszystko tam wygląda. Stare Miasto w ogóle zostało zrekonstruowane, czy właściwie zbudowane od nowa, więc ono tylko przypomina to, co było kiedyś. Tak naprawdę to, no to, to wszystko jest pod turystów taka rekonstrukcja, no, z czasów obecnych. Ja już tutaj byłem właściwie w Shanhaiguan i Qinhuangdao jakieś dwa lata temu, nieco ponad dwa lata temu, więc to teraz sobie tylko będę tak trochę przypominał, co tutaj właściwie się znajduje. A, znaczy w paru miejscach oczywiście nie byłem, bo dwa lata temu tutaj też byłem tylko na weekend i teraz znowu jestem tylko na weekend na dwa dni, więc no w dwa dni nie sposób chyba wszystkiego ogarnąć, bo jednak sporo jest takich e, miejsc tutaj wartych zobaczenia poza miastem, czy na przykład te sekcje muru chińskiego, które zajmują czasu trochę, ale, no, ale takie najważniejsze rzeczy postaram się pokazać. A oto i już Stare Miasto. Za mną jest brama południowa. Jesteśmy teraz właśnie w południowej części tego Starego Miasta. I tutaj są takie cztery główne uliczki i one się krzyżują w środku idealnie, a w środku jest wieża bębna między nimi wszystkimi. Jest to właśnie uliczka południowa, na, potem na północ od wieży bębna jest uliczka północna, na wschód jest ulica wschodnia, no i ulica zachodnia po drugiej stronie. No i tymi czterema uliczkami warto tutaj się przejść i zobaczyć wszystkie te tutaj okoliczne restauracje, sklepiki z pamiątkami, budyneczki takie ładne. Właśnie zobaczyłem, że to jest podwójna wieża, <laughs> tak jakby zarówno wieża z bębnem, jak i z dzwonem, dwa w jednym. A, ale przypuszczam, że chyba niestety już jest zamknięte. A jednak wieża otwarta, otwarta do osiemnastej, więc jeszcze udało się załapać. Jednak nie jest bezpłatna. Ostatnio wydawało mi się, że była bezpłatna. Teraz trzeba płacić piętnaście juanów, żeby tutaj wejść. No i zobaczyć trochę z góry. No ciężko to nazwać górą, ale w odniesieniu do innych budynków to jednak jest góra. E, Stare Miasto można zobaczyć.
A oto i brama północna, więc już dwie. Trzecia brama prowadząca do Starego Miasta, tym razem to jest już zachodnia. I od tej bramy zachodniej można też fajnie sobie przejść tutaj wzdłuż muru z powrotem do południowej, a potem z południowej jeszcze do wschodniej. Idąc teraz wzdłuż tego muru, napotykamy tutaj bloki. Po prostu jakieś stare bloki na Starym Mieście i, no i wyglądają one faktycznie staro. Taki interesujący widok tutaj, bo w sumie nie spodziewałbym się tutaj zobaczyć kiedykolwiek stare bloki. I kręcąc się tymi uliczkami tutaj, takimi mniejszymi, bardziej bocznymi na tym Starym Mieście, dotarliśmy w końcu do takiego miejsca, jakby restauracja taka uliczna, ale restauracja to trochę słowo za dużo. Um, <clears throat> po prostu takie miejsce, gdzie lokalni sobie urządzają grilla. No i siedliśmy do nich, zjedliśmy tego grilla. W sumie bardzo dobry, ale w takim fajnym, fajny klimat tam był. Całkowicie inne doświadczenie niż, niż, niż zazwyczaj. No i dobre w sumie mięso tam było, jagnięcina taka na, na patyczkach. I jeszcze jakieś tam kiełbaski i skrzydełka z kurczaka. W sumie wyszło, nie wiem, ze czterdzieści złotych chyba w przeliczeniu na złotówki za dwie osoby, więc no, w porządku. Dla takich doświadczeń właśnie warto czasami się zapuszczać w takie mniejsze uliczki.
No i tutaj jest wschodnia brama. Ma jeszcze jedną nazwę. Nazywa się Pierwsze Przejście pod Niebem. Taka właśnie bardzo podniosła nazwa. A teraz już jest to zamknięte, nie można tam się dostać, bo żeby tam wejść, trzeba kupić bilet. Bilety bodaj czterdzieści juanów kosztują, ale teraz już są zamknięte, więc no nie wejdziemy. Poza tym byłem tam już dwa lata temu. A jak to wygląda? To jest po prostu mur miejski odrestaurowany. Tam takie kółeczko można sobie zrobić, można pójść w jedną stronę z kilometr, w drugą stronę z kilometr. No i ogólnie po prostu wędrówka po, po murze miejskim. Tyle. No a teraz już powoli wracamy w kierunku naszego mieszkania, bo no bo już późno się robi. No i jutro od samego rana planujemy wyruszyć, bo jest jeszcze kilka miejsc do zobaczenia, między innymi Wielki Mur Chiński też tutaj. Jeszcze jedna sekcja położona niedaleko miasta.